No jestem, czyli opuszczamy lokal. Jednak sobie jeszcze jedną partyjkę strzelę. Chyba że dobrze pójdzie, <laughs> to dłużej. Gość jest podobny do tego Michaela z GTA. Tylko młodszy i taki trochę bardziej...
Chodzi o pieniądze. Nic ci nie dam.
Nie chcę twoich pieniędzy. Sam sobie zarobię. Ile mamy w ogóle pieniędzy? Kurde, to nie tu. 10 tysięcy. Czyli nie, inaczej, jakąś misję szybko. Misja poboczna. Nic tutaj w pobliżu nie ma. Co to jest podejrzenie cyberpsychozy? A tu? Kradzież. Robimy kradzież. Może na miejscu coś tam jeszcze się uda zajumić. Tu wyskoczę sobie girę złamię? Nie. Dawaj furę. O kurde, jeszcze gruby tam siedzi. O! Gościu. No ogarnij się, ty gościu, przed furą mi leżysz. No nie przejadę człowieka, nawet wirtualnego. Ty no gościu. O nie, list gończy. Ty, ale go chciałem minąć przecież. No to już trzeba ratować skórę. Kurde, no nie chciałem takich akcji z policją. Słyszałem, że tutaj są niezłe świry. Że się teleportują znikąd i w ogóle. To nie dla mnie takie coś. Jedna gwiazdeczka. O, już. Już miga. Co to jest? Policja? Nie, raczej nie. O kurde. No coś nie mam dzisiaj ręki do prowadzenia aut. Dobrze, jest niedziela i nie muszę z chaty wychodzić. Tutaj. Tutaj, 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 tutaj. Regina. Odbierz. Kurde, zanim się zdecydowałem, przestała dzwonić. Ktoś przemyca do Night City syntetyczną skórę bojową, aby ominąć korporacyjne embarga. Dobra, skóra bojowa, moja klientka namierzyła gorący towar. Okej. Tutaj gościu jest na czatach.
Aha, to może nawet nie było... To może nie był ten ośrodek, ewentualnie jest tak duży. No i dobrze, taką sobie misję zrobimy. Zobaczcie, to są tutaj jakieś robaki czy plemniki, o których mówiłem ostatnio. Sweet Clean Speed. O! Czyli nie wejdziemy. O! A może jednak. Tutaj stogi siana, a nie, to są gazety. Przecież to stogi siana. Dobra, muszę sobie przypomnieć klawiszologię. Jak kucam. Tutaj kucam. No, tutaj skanuję. Fajno jest. Dobra. Co, on śpi? Nie, on mnie widzi. <laughs> Bynajmniej. On mnie widzi. Dobra, czyli gościu patrzy przodem i za nim jest gościu, który jest tyłem. Tej, kamera. O matko. Naruszenie protokołu. Tej, to nie miało... Nie. Wyłączenie kamery. 5555. I jak to będzie? I tutaj. I E9 1C. Będzie E9? Nie ma. A gdzie by było E9? Tutaj E9. Kurde, ruchy się skończyły. No ale chociaż to. Dobra, czyli mamy trzech gości. Tutaj jakaś siedzi. Kurde, blisko. To na sejwiku trzeba jednak jechać. Czy ona mnie złapie? Tutaj widzi mnie, skubana. No dobrze, save'a zrobiłem, bo jak ostatni kmiot do niej podszedłem. Czy tam do niego. I oczywiście narobiłem tutaj <laughs> bałaganu.
I co, tutaj wypadałoby, żebym gościa gdzieś chwycił. Zahachał. Bo widzi mnie, nie widzi? O, to chociaż tego. Zabijemy go. Zabijemy go. Ale powiedzmy, że ten gościu może nas przyfilować, nie? A jest ich więcej. Kurde, złazi tutaj. Pójdziemy tutaj. Rzucimy go. O! Nie, nie mogę. Co ja zrobiłem? Czy ja gościa nie ten? Co ja wyprawiam w ogóle? Co ja wyprawiam? Widzicie, dawno człowiek nie grał. To ja tego ciała nie wziąłem. Strefa zagrożenia. To ja wziąłem to ciało, czy nie wziąłem? Tej, nie wziąłem ciała.
Serca Tokio, Sydney, Paryża. Teraz nadszedł czas na
I on tu schodzi, a ja z gościem na ręku. <laughs> Co on sam o nas pomyśli? No i się dziwię. Porzucę cię. Aha, i wrócił. Czy ja mogę tutaj go wrzucić? Już te kontenery po to były, nie? Ale ten widocznie nie. Dobrze. Czyli jest gościu. Czy ja go tutaj wyciągnę? Na przykład, tak? Kuku. <laughs> Kuku. Dzień dobry. Wyjść nie mogę. To może czymś go wypłoszymy? Da się coś tu zrobić? Tutaj. Odwróć uwagę.
嫌な予感がするぜ。
Tutaj widzi mnie. Teraz będzie mnie widział? Ty tutaj idzie?
Dobra. Jest. Mamy cię. Co dla mnie masz? Modne egzooficerki z ultralekkiego tworzywa. Dobra, biorę. O, ale gościu ma poza. I tam przy wejściu był jeszcze jeden gościu. I rozumiem, że kamerka. Tutaj jest jakaś kamerka. Przejęcie kamery. A, bo to jest włącz. Czyli jest wyłączona. O nie. <laughs> Ślepy, ślepy i głuchy na czatach. Jakąś maskę ma. Pyk. Ale wygięta. Zapalniczka. Nie, to tutaj chyba nic ciekawego. Fajna fura, potem będziemy nią uciekać. Chyba że z innej strony będziemy wychodzić. I co tu mam w ogóle? Aha, odblokuj furgonetkę. Aha, no to nie. To nie będziemy nią uciekać. Odblokuj furgonetkę. Wygaśnijcie subskrypcji.
Najlepsze szlugi w Night.
Jak to było? Tutaj.
Zdarza się krytyczny błąd. Ciało obce. Instaluj na własną
551C. A tutaj 1C. 55 1C. Ile siana? 303.
Blue Moon, Red Menace, Purple Force, czyli Podbiły serca Tokio,
O, eurodolary, 800 eurodolarów. Czyli mamy około 11 tysięcy już.
Nadszedł czas na Night City. Bądź gotowy i szykuj się na najlepsze.
No i teraz co tutaj się wyprawia? O kurde. Dwóch typów. Dałoby się to zamknąć? <laughs> Na pewno się nie skapują. Spróbujemy z innej strony, ja zrobię sejwika. <laughs> Mój Boże. Tutaj jakaś budka telefoniczna. Jak w Tokyo Ghostwire. Jest gościu.
Ktoś się spruł, teraz nie dojdzie.
O nie.
W końcu się dowiemy, wiesz dlaczego? Bo psiarnia zawsze szczeka. Sami wygadają. A mnie ta akcja
Czy oni sobie gadają przez okno?
za mało było w tym przypadku.
Może jeszcze wyżej da się? Tej da się jeszcze wyżej.
Taras. Co, pusto? Tutaj jest dziura w dachu, nie? Czy co tam się będzie działo? Może jakaś znajdźka, coś? Dla bandyty na dorobku? Ale raczej nic tu nie ma. Więc tak, tutaj jest jeden gościu. Dwóch. A pode mną? Pode mną wychodziłoby, że nikogo nie ma.
Stary, ale nikt nie zauważy. Ogarniemy to się.
Aha, tutaj jest.
Nie no, co ty?
O, i przez telefon rozmawia.
Słuchaj, mordeczki spory, sobotkę, nie?
Zajebiście.
Kurwa, nie wiem. To tak się tylko mówi. Pomyśl.
A, tu są pieniądze w sejfie.
Na razie myślę, gdzie...
Broń. Ja sobie roletę spuszczę. Dobra, od razu lepiej. Co jest? Zwłoki. No tak. Nie chowałem zwłok. Czyli co? Strzelamy się. To może tu w międzyczasie się zaloguję tego kompa? Aha. I teraz do furgonetki. Dobra, to mogę w drodze powrotnej się postrzelać. No czemu nie? O kurde. I co, kamerka już nie ma? Pewnie tu teraz przelezą. No kurde, biegną skubani. Ilu dwóch? O kurde.
No, trochę oberwałem. I? Jeden na dole. I kamerki. To jest kamerka? O, aha, i tam jest furgonetka. Czyli co? Czyli wszystko. Amunicja do karabinu. Pulsar. Złoty łańcuch bierę. <laughs> Kokain mini bierę. Cokolwiek to jest. Nowaki, czyli broń polskiej produkcji bierę. Kamerka. Służbowa marynarka wizytowa. Kurda, wezmę. Taki Spiderman. Co jest? Tutaj. Broń fajna. Broń fajna. Kurtka bojowa, że w takiej kurtce. Dobra. To w takim razie połazimy tutaj chwilę, się rozejrzymy. Coś mnie tutaj namierza? Nie. Jest jakiś gościu jeszcze. Ewentualnie kamerka. Wiadomości? Nie, to nie czytamy. Widzicie, trzeba chować ciała, nie? Jak w życiu. <laughs> Czyli na dół schodzimy do tej furgonetki. I tutaj jest możliwe, że ktoś się na mnie zaczaił, tak? No to chyba jednak wszyscy wyleźli.
I tutaj coś jeszcze jest na ścianie do góry. Do zhakowania. Pójdę, nabiję sobie jakieś punkty. Czy pieniądze weźmiemy? Gdzie to było? Tutaj. BD, BD. Wszędzie BD się zaczyna. Dobra, BD, BD, tylko jedno. Ok. Tej, co jest? I kamera, tak? Tylko nie wiem gdzie. No ale nieważne to już. I tutaj kobieta rozkraczona. Copperfield. No bo to był może mężczyzna nawet. To jedziemy. Tak, tutaj. O, kamerką to mogą mi nadmuchać w łóżko. A i tu moja fura była. O, czyli prawie tutaj ta misja jest wykonana. Chyba że ktoś mnie będzie zaraz ścigał. Kaszka z mleczkiem. Pomijając dwa razy zrobienie loada. <laughs> Oj, oj. To jakaś barykada, tak? O nie. Żeby mnie nie gonili. Tutaj. Te oni będą mnie teraz gonić. Żeby tylko ta fura tutaj nie wybuchła. Elegancko. Ile? Dalej, Regina.
Mamy furgonetkę.
Nie mogę teraz.
Doskonała robota, Vi. Podręcznikowo wykonana.
Tak?
Masz u mnie duży plus.
To się ciesz.
Zamykam kontrakt.
Siano. Nie zapomnij o sianie. Gdzie oni są? Tam jest, kurde. No i co, zamknęli tą misję? Ile mam pieniędzy? Aha, może jak jest walka, to nie zamkną misji. Gra liczy, że jeszcze mnie zabiją.
To powiedz Kaldaran.
Ach. Tej kurde, to się zmienia broń po prostu. Jak się przeładowuje? Aha, X-em. No, bawmy się. Tutaj ktoś będzie? Tutaj jest skubany.
Nie daruję ci!
<laughs> Surprise, motherfucker. <laughs> Kurde, miałem go zabić. Dobra. Wszystko jest, tak? Mamy 14 tysięcy. Czyli co? Czyli najprawdopodobniej jedna misja. Ewentualnie tutaj trafiliśmy
Przedłużaj, to nieuchronne!
na bogatych bandziorów. Kurde, niepotrzebnie. Kawa z mlekiem. Miałem wypić kawę z mlekiem, a sobie wziąłem apteczkę. Kurde, nie ma przodu czaszki w ogóle. Rozbój w toku.
Wiem, gdzie jesteś, ale jeszcze poudawajmy.
Że ktoś mnie tutaj szuka, tak? Cały czas mnie. To pogadajmy.
Zaczynamy!
No ja już kończę, dziewczyno. Tak to niestety jest. W moim przypadku z kobietami.
Pokaż to!
No pokazałem. Proszę. Jeszcze biegną tutaj skubani. Dobra. Kurde. <laughs> Dobra. Zdobyłem reputację. Co my tu mamy? Usztywnione rubery wyposażam. Chodzę, nie wiem, koniec XXI wieku, a ja chodzę jak ruski żołnierz w ciuchach po trupach. Tak to jest. Bastardyzacja cywilizacji. Trzymaj się.